Dobra, witam wszystkich w drugiej części. Wchodzimy na kolejne piętro. Ty jakaś sala zabaw, czy co?
Tak. No tak.
Tu sobie wiesz co? Ten bezdomny chyba rozwala te meble i wyrzuca sobie tu przez okno.
I pali.
Ale zobaczcie widok stąd. Wyrzuca przez okno i no gdyby ściąć te krzaki, to by było super.
No ich prawie nie było.
No. I na dół pali tym. Tam jeden pokój, którego nie otworzyliśmy, to pewnie tam sobie śpi jeszcze, bo jest niedziela. Bardzo wcześnie rano.
Nie no, już jest tak wcześnie.
No ósma godzina to. I niedziela to wiesz.
Tak, po imprezie samotnie.
Tak. Dywany wszędzie, tutaj wykładziny. Wszystkie pokoje podobne. Też tu jakieś stare jedzenie. Tak zaglądam wszędzie niepewnie, bo nie chcę nikogo spotkać. Pełno śmieci. Grill. Tu ile foteli jest. Tu ktoś mieszkał. Widać, są różne przybory do golenia. Tutaj myślę, że też. Wiesz co, może ktoś tu na górze też mieszkał, ale teraz nie mieszka, no. Ale pokoje bardzo ładne. Ale ten budynek nie jest w złym stanie. Dobra, idziemy chyba na górę. Tamten jeden pokój już daruję.
Nie ma tu już nic ciekawego.
No zobacz, dużo foteli.
Same fotele.
Dziwne, że tego budynku jeszcze nikt nie chce remontować. Tu jest strych. A gdzie się na te balkony wychodziło?
Nie wiem. Uuu, na skateboard fajny.
Jeszcze tam się ciągnie.
Ten strych. Tu może fajny widok być. Zgasić?
Mi to tam obojętne. Tam do ciebie.
To ja sobie tam przeskoczę.
Idź, idź.
A tu można zejść z drugiej strony. To jest ich w Tatrach. No zaraz to musimy przeczytać. Przybite. Co jest?
Co tam masz?
Wycieczki do Dolina Tatrzańsk. Dolin Tatrzańskich. Polana Stos. Zakopane, salamandra. Spoko. Tu zobacz, jaka konstrukcja.
Żeby mu słońce nie wpadało.
O, tu jest ładnie. Pokażę widoczki. Wiesz co? Ten drugi dom jest niżej i też jest duży. Także my tu jeszcze mamy co robić. Zobaczcie, takie widoki.
Wyciągnąć głowę tam?
Tak. I tu niżej też jest jeszcze dom.
O, tam człowieku, zobacz co to było.
Zaraz, ale da dach już jest nieimpregnowany, jest w strasznym stanie.
Ale widać, tak?
Z góry to lepiej wyglądało. Dobra, przejdę tu.
<laughs> I stał, zobacz.
Co tam jest?
Fotel dla cegła, taki tylko.
No nie gadaj. O kurcze. Aż sobie chyba na nim usiądę. No. Można tu podziwiać widoki. Zobaczcie to. I, i wybita dziurka w tym. W dachu. <laughs> I taki widok ma ktoś z tego fotela. Super. Tylko... O kurczę, tu nie przejdę. Dobra, w sumie tutaj... Zaraz, zaraz. A, ty tam stoisz.
Jeszcze tego fotela muszę pomyśleć.
No fotel super. A tu jest zejście. Tu można zejść. Ale zobacz, że tu było zamiatane.
I zrzucane na dół śmieci. Tak jakby ktoś sobie tu urzędował. Dobra. Tutaj ten dom już pokazałem. Zapraszam na następny odcinek z kolejnego domu z tej okolicy.